I najgłośniej, jak tylko potrafi.
O, już za chwilę na tej scenie. Są, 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 już idą. Przywitajcie ich bardzo gorąco.
Dziękuję wam, że tak ich serdecznie przyjmujecie. Naprawdę, warci są tego, zasługują na to. A teraz już...
To może Kuba do jednego dnia, dobra? Słówko, jeśli mogę. Dobrze, kochani, będzie jeszcze okazja i czas. W imieniu całej drużyny głos zabierze jej kapitan Kuba Błaszczykowski.
Powiem wam szczerze, teraz patrząc na to wszystko, że zdajemy sobie z tego sprawę, że mogliśmy dać więcej, mogliśmy osiągnąć więcej i mamy żal, bo lepiej by było, jakbyśmy przyjechali tutaj z awansem do ćwierćfinału, aczkolwiek wyszliśmy wam też naprzeciw za to, jak wielkie wsparcie nam daliście, jak wiele takiej pozytywnej energii, jak bardzo w nas wierzyliście. I z naszej strony naprawdę wielkie, wielkie, wielkie słowa podziękowania za to, że jesteście, będziecie i wierzycie w nas, obojętnie czy nam idzie, czy nie, ale zawsze z nami jesteście. Dziękujemy bardzo tutaj od całej drużyny, od sztabu.
Powiem, powiem krótko, dzięki za wszystko, bądźcie z nami, pamiętajcie, że za chwilę tak naprawdę mamy eliminację Mistrzostw Świata i my wiemy, że na tych eliminacjach damy z siebie wszystko i z waszą pomocą będzie dużo lepiej. Bądźcie z nami do samego końca. Dzięki za wszystko.
Słuchajcie, oni są już z wami, już za chwileczkę. Drużyna narodowa. Nasi chłopcy wpadli do was, do strefy kibica, po to, żeby wam podziękować. Wy im też podziękujcie. Dziękujemy!
Pola! Legia!
Przypominam o tym, żeby nie napierać na barierkę, słuchajcie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, chłopaki podpisują. Warto, by, żebyśmy się tu nie pozgniatali. Podpisują się na rękach, czołach i w innych e, miejscach, e, a my tutaj w strefie kibica mamy oczywiście fair play. Tak jak powiedział Kuba Błaszczykowski, dziękujemy wam, dziękują wam, piłkarze dziękują wam bardzo serdecznie za to, że byliście, za to, że jesteście i za to, że będziecie razem z nimi. Brawo dla was!
Nie pchamy się! Weź na czapce!
Chłopaki jeszcze przez chwilę podpisują.
Dzięki!
Polska drużyna narodowa w strefie kibica. Specjalnie dla was. Z wielkimi podziękowaniami za to, że byliście najwspanialszymi kibicami na świecie. Byliście i jesteście oczywiście. Spróbujmy tak mocno nie napierać, bo z przodu są dzieci. Wiem, że to trudno, bo oczywiście to są wasi idole,
I na koszulce jeszcze, okej?
ale może, może się uda.
Można na koszulce?
Słuchajcie, mamy ostatnie dwie minuty z naszymi piłkarzami. Podziękujmy im bardzo serdecznie.
Halo! Na czapce weź! Weź mu na czapce.
Może na fladze jeszcze?
Dzięki!
I na koszulce, dobrze?
Słuchajcie, od, spróbujmy się cofnąć, spróbujmy się cofnąć jeszcze kawałek. Ja wiem, że to jest prawie niemożliwe, ale może się uda. Z przodu są małe dzieci.
Polska reprezentacja w warszawskiej strefie kibica. Słuchajcie, przyjechali tu specjalnie dla was. Dlatego, że to wy jesteście najlepsi. Halo Warszawa, halo strefa kibica. Ręce w górę, barwy w górę.
Na koszulce i na fladze! I na fladze, okej? Na fladze można? Dzięki wielkie!
Ostrożnie, ostrożnie, słuchajcie, nie ciśnijcie tak bardzo z przodu. Nie ciśnijcie tak bardzo z przodu. I pomału, pomału będziemy żegnali się z chłopakami z reprezentacji, z polską drużyną narodową. Wojtek, mówię do Wojtka Szczęsnego, masz swojego fana małego tam. Masz na dole swojego największego fana. Podpiszcie mu się, chłopaki, na koszulce. Młody tutaj stał siedem godzin czekając na was. Słuchajcie, nie, nie ściskamy, nie ściskamy, nie ściskamy. Tu są z przodu dzieci, halo! Z przodu są dzieci. Ostrożnie. Ostrożnie, ostrożnie, z przodu są dzieciaki. Słuchajcie, bardzo proszę, nie napierajcie.